Witaj, droga duszo. Weź głęboki oddech, zamknij na chwilę oczy i pozwól, by światło nieba delikatnie dotknęło Twojego serca w tej chwili. Ta wiadomość przyszła do Ciebie z boskiego powodu i nic, absolutnie nic, nie dzieje się przypadkiem. Zostałeś tu prowadzony przez niewidzialne ręce, które głęboko Cię kochają, anioły pańskie, posłańcy światła, strażnicy pokoju, emisariusze boskiej miłości. W tej właśnie chwili jesteś otulony świętą energią, delikatną i potężną jednocześnie. To tak, jakby niebiański oddech przemieszczał się przez powietrze wokół ciebie, szepcząc ciche słowa, które delikatnie dotykają twojej duszy. A wiadomość jest jasna. Jeśli to widzisz, to dlatego, że cud zbliża się do twojego życia. Niezależnie od tego, przez co przechodzisz, jak wielki jest ból, strach czy wątpliwości, niebo usłyszało twoje wołanie. Anioły są tu teraz, aby przynieść balsam twojemu sercu. Pozwól sobie czuć. Niech te słowa powoli do ciebie dotrą, lecząc stare rany, kojąc wzburzone myśli, witając twoją wrażliwość z czułością. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. Jest boska obecność, która kroczy obok ciebie, obejmuje cię w ciszy, podtrzymuje cię, gdy upadasz, rozświetla cię w ciemności. A dziś, w tej świętej chwili, coś zaczyna poruszać się w wyższych płaszczyznach ku tobie. Cuda istnieją. To nie tylko wielkie, niezwykłe wydarzenia, to często drobne muśnięcia światła, które przemieniają wszystko od wewnątrz. I jeden z tych cudów nadchodzi do ciebie. Nie dlatego, że desperacko prosiłeś, ale dlatego, że zostałeś wysłuchany z miłością. Ponieważ niebo zna twoje serce. A teraz, z delikatnością boskiego powiewu, aniołowie zbliżają się, by przekazać ci przesłanie, które może wszystko zmienić. Słuchaj z otwartym sercem. Jesteś gotowy. Przesłanie, które zaraz otrzymasz, to coś więcej niż tylko duchowa komunikacja, to bezpośredni znak od boskości, przypomnienie o wiecznym sojuszu między tobą a sferą niebiańską.
W chwilach zagubienia, strachu czy wyczerpania często czujemy się odłączeni, opuszczeni lub zapomniani. Ale anioły przychodzą dziś, aby przypomnieć wam, że nawet jeśli tego nie dostrzegacie, istnieje duchowa siła, która niestrudzenie dla was pracuje. Anioły są czystymi manifestacjami boskiego światła. Nie tylko obserwują, one działają. Chronią was na drogach, witają was w waszych łzach, inspirują w ciszy i stawiają w waszym życiu spotkania, znaki i ścieżki, abyście mogli iść naprzód. A kiedy najmniej się tego spodziewacie, zaskakują was czymś niezwykłym. Często byliście zbawieni, nie zdając sobie z tego sprawy. Czy pamiętacie ten moment, kiedy mieliście ochotę się poddać, ale coś was napędzało? Czy pamiętacie tę decyzję, która wydawała się błędem, ale doprowadziła do ogromnej nauki? To były anioły, delikatnie kierujące waszymi krokami. Przemawiają poprzez intuicję, sny i zbiegi okoliczności, które poruszają serce. A teraz przemawiają poprzez to przesłanie. W sferze duchowej dokonuje się ruch. Błogosławieństwo, o które prosiłeś, wkrótce się zamanifestuje. Aniołowie mówią ci, że niebo skłoniło się ku twojej przychylności, a czas oczekiwania zmienia się w czas żniw. Ból, który nosiłeś, nie poszedł na marne. Pustka, którą czułeś, była otwartą przestrzenią na nadejście czegoś nowego. A to coś jest cudem. Cud może nadejść w postaci uzdrowienia, pojednania, obfitości, miłości, jasności, a nawet wyzwolenia. Nadejdzie w formie, której twoja dusza najbardziej potrzebuje, a nie takiej, jakiej oczekuje twoje ego. Bądź więc otwarty. Porzuć opór. Zaufaj. To jest moment, aby otworzyć ramiona i cicho powiedzieć: przyjmuję cud, który niebo dla mnie przygotowało. To poddanie się tworzy most światła między tym, czym żyjesz teraz, a tym, co wkrótce rozkwitnie. A aniołowie już przekraczają ten most, aby do ciebie dotrzeć. Ukochana istoto światła, aniołowie mówią ci, niebo o tobie nie zapomniało. Być może przeszedłeś przez intensywne próby.
Być może nie spałeś, płakałeś w milczeniu, czułeś, że świat nie rozumie bólu, który nosisz. Ale dziś anioły przychodzą do ciebie z niebiańską prawdą, wszystko to wkrótce się zmieni. Widziały, jak modliłeś się w ukryciu. Czuły ciężar twoich najgłębszych myśli. I co więcej, słyszały, co mówiło twoje serce, gdy twoje usta nie mogły tego wyrazić. Anioły wiedzą, że dźwigałeś więcej, niż byłeś w stanie udźwignąć, dłużej, niż powinieneś. A teraz nadszedł czas cudu. Nadchodzący cud będzie inny niż wszystko, czego kiedykolwiek doświadczyłeś. To nie będzie tylko odpowiedź, to będzie przemiana. Coś w twoim życiu zostanie dotknięte siłą, której nie da się wytłumaczyć, a jedynie poczuć. Anioły objawiają, że drzwi, które wydawały się zamknięte, otworzą się, utracone połączenia zostaną przywrócone, a uśpione dary duchowe zaczną rozkwitać. Ten cud nadejdzie jak światło przenikające ciemny pokój. Nie gwałtownie, ale jak wschód słońca po długiej nocy. Zaczniesz zauważać subtelne zmiany, poczucie ulgi po przebudzeniu, rozmowę, która przynosi jasność, nową szansę pojawiającą się znikąd, silną intuicję, która stanowczo cię prowadzi. To nie przypadek. To boska interwencja. Anioły mówią ci, że musisz zaufać temu procesowi. Nawet jeśli obecna sytuacja wydaje się trudna, duchowe wibracje wokół ciebie rosną. Twoi przewodnicy duchowi oczyszczają ścieżki. Usuwają to, co cię powstrzymuje i przybliżają to, co pomoże ci się rozwijać. Jesteś cudem w ludzkiej postaci. Twoje istnienie jest już dowodem boskiej miłości. A teraz ta miłość zamanifestuje się w konkretny sposób. Zostaw za sobą poczucie winy, wątpliwości i strach. Przyjmij wiarę. Nawet jeśli jest mała, wystarczy. Bo dzięki niej anioły mogą zdziałać cuda. Proszą, abyś zwracał uwagę na znaki, białe pióra znalezione po drodze, powtarzające się liczby takie jak 111, 444 czy 777, świadome sny z potężnymi przesłaniami, nagłe uczucie spokoju, wszystko to jest potwierdzeniem, że sfera duchowa jest aktywna i obecna. Cud nadejdzie, ale będzie również wymagał twojego zaangażowania. Zachowaj czystość serca, wybacz to, co konieczne, dziękuj nawet za próby i idź naprzód z miłością.
Niebo przygotowuje coś, co przekracza Twoje wyobrażenia. Zaufaj. Jesteś prowadzony. Jesteś chroniony. Jesteś błogosławiony. W tej chwili, gdy chłoniesz to przesłanie sercem, anioły zbliżają się jeszcze bardziej. Otaczają cię skrzydłami światła, spowijają twoją aurę złotą poświatą, oczyszczają gęste energie, uzdrawiają stary ból i tchną nowe życie w twoją duszę. Możesz poczuć lekkie ciepło w piersi, uczucie, które narasta w twoich oczach, a nawet nagły spokój, który wydaje się niewytłumaczalny. To jest obecność aniołów. Chcą, żebyś wiedział, że wszystko, czego do tej pory doświadczyłeś, nie poszło na marne. Każdy upadek, każda łza, każda cisza, wszystko zostało odnotowane przez niebiosa. I dlatego teraz, w tej świętej chwili, boski plan zaczyna się realizować. Nadchodzące dni przyniosą odpowiedzi. Może to być inspiracja, otrzymane przesłanie lub konkretna zmiana w twoim życiu. Anielska wibracja jest aktywna. Jesteś w centrum duchowego ruchu uzdrowienia i odrodzenia. Pozwól sobie zaufać. Nawet jeśli nadal masz wątpliwości, nie musisz znać wszystkich odpowiedzi już teraz. Anioły się tym zajmą. Po prostu idź dalej z wiarą. Wiara jest mostem między bólem, którego doświadczyłeś, a cudem, który nadchodzi. Stawiałeś czoła długim nokom, z ciężkim sercem, próbując zrozumieć, dlaczego pewne rzeczy ci się przytrafiły. Czułeś się niewidzialny, jakby wszechświat zapomniał spojrzeć w twoją stronę. Ale anioły mówią, nigdy nie byłeś sam. Były przy tobie, kiedy płakałeś w milczeniu. Kiedy udawałeś siłę, czując się wewnętrznie złamany. Byli przy tobie, gdy nikogo innego nie było. A teraz mówią ci z miłością, nadszedł czas uzdrowienia. Nadszedł czas na odpowiedź. Nadszedł czas na cud. Zasługujesz na dni pełne światła. Zasługujesz na uśmiech bez strachu. Zasługujesz na to, by poczuć wewnętrzny spokój. I ten czas nadszedł.
Zaufaj duchowej obietnicy, która teraz się objawia. To, co trudne, zostanie złagodzone, to, co złamane, zostanie przywrócone, to, co utracone, zostanie zastąpione czymś lepszym. Aniołowie przypominają ci, jesteś głęboko kochany. Jesteś częścią boskiego planu, który działa z mądrością, nawet gdy wszystko wydaje się zagmatwane. Cud nadchodzi. I przyniesie więcej, niż sobie wyobrażasz, przyniesie pewność, że niebo zawsze było z tobą. Jesteś prowadzony, chroniony, kochany. A dziś ta prawda staje się jeszcze żywa w twoim sercu. Przyjmij tę chwilę z wdzięcznością. Poczuj się objęty przez boskość. I idź naprzód w pokoju. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, polub ten film, podziel się nim z kimś, kto potrzebuje jej usłyszeć i zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać światło i duchowe przewodnictwo. Twoja obecność tutaj jest święta. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał i pomóc nam przekazywać światu więcej przesłań od aniołów, kliknij przycisk Super Dziękuję i wpłać do $20. Twoje wsparcie to błogosławieństwo, które pozwala nam nadal siać miłość, nadzieję i wiarę. Nieskończona wdzięczność za to, że towarzyszysz nam w tej podróży światła.